Nad rzeczką opodal krzaczka mieszkała kaczka-dziwaczka, lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera. Poproszę o kilo sera. Tuż obok była apteka. Poproszę mleka pięć deka. Z apteki poszła do praczki kupować pocztowe znaczki. Gryzły się kaczki okropnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie. Znosiła jaja na twardo, i miała czubek z kokardą, A przy tym na przekór kaczką czysała się wygałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, By pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, Mówiła, że to makaron. A gdy połknęła dwa złote, Mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki, Co będzie z takiej dziwaczki? Aż wreszcie znalazł się kupiec. Na obiad można ją upiec. Pan kuchacz kaczkę starannie piek jak należy w brytwanie, Lecz zdemiał obiad podając, bo skaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.